Witam serdecznie. Hetman z pionem normalnie wygrywa. Są problemy tylko kiedy pion stoi na przedostatniej linii, czyli czarny na drugiej, biały na siódmej, ale podchodzimy, podchodzimy, spychamy, musi obronić, żeśmy go wepchnęli. Zbliżamy króla. On z drugiej strony, tu był pod związanie by podszedł, więc odchodzi. On przed piona nie chce wejść, ale dajemy szacha. Wpychamy. Teraz trzeba uważać, tu nie można. Tu nie można na C dwa, bo będzie pat, ale można tu. I tu można wyczekać. Jak tu, to tu. A jak tu, to najpierw bijemy, a potem matujemy. Dziękuję za uwagę.